Przez wieki proroctwa i przepowiednie o powtórnym przyjściu Jezusa Chrystusa stanowiły przedmiot głębokiej refleksji i duchowego zastanowienia dla wierzących na całym świecie. Ewangelia przekazuje nam wiele znaków, które są zapowiedzią tego ostatecznego wydarzenia. Słowa Jezusa, zapisane w Ewangelii według świętego Mateusza, dotyczące wydarzeń związanych z Jego powrotem, zawierają wizję dni ostatecznych, która nie tylko ujawnia nadchodzące próby, ale także skłania nas do refleksji nad naszymi wartościami i postawami jako chrześcijan. Pierwszym znakiem powrotu Jezusa Chrystusa, jak przepowiedziane zostało w Ewangelii według świętego Mateusza, będzie pojawienie się fałszywych Chrystusów. Jezus mówi: strzeżcie się, żeby was kto nie zwiódł. Wielu bowiem przyjdzie pod moim imieniem i będą mówić, ja jestem Mesjaszem. I wielu w błąd wprowadzą. Jezus ostrzega swoich uczniów, że w przyszłości wielu przyjdzie, podając się za Niego i głosząc, że są Chrystusem. Będą oni wykorzystywać Jego imię i nauczanie w celu wprowadzenia ludzi w błąd. Od czasów pierwszych wydań Ewangelii aż po obecne czasy, historia zna wiele przypadków fałszywych Chrystusów i proroków, którzy wykorzystując nauki Jezusa, próbowali zdobyć władzę nad umysłami i sercami ludzi. Ich działania często prowadzą do dezorientacji i rozdźwięku w społeczeństwie oraz wiernych, którzy szukają duchowego prowadzenia i nadziei. Współczesny świat jest narażony na intensywny rozwój technologii i mediów, które umożliwiają szybkie rozprzestrzenianie się informacji. Wielu fałszywych proroków korzysta z tych środków, aby szerzyć swoje nauki i przekonania, zdobywając zwolenników na całym świecie. Niestety, wiele osób, które szukają odpowiedzi i celu w życiu, staje się łatwym łupem dla manipulacji i dezinformacji. Fałszywi Chrystusowie często obiecują spektakularne cuda, uzdrowienia, bogactwo i rozwiązania dla wszelkich problemów. Ich celem jest zjednoczenie ludzi wokół swojej osoby, aby zdobyć władzę i wpływy, a nie kierowanie ich ku prawdziwemu Jezusowi Chrystusowi. Ich działania są sprzeczne z prawdziwym nauczaniem Jezusa, które opiera się na miłości, miłosierdziu, pokorze i oddaniu Bogu oraz bliźnim. W obliczu tej rzeczywistości, jak powinniśmy się bronić przed wpływem fałszywych proroków i Chrystusów? Przede wszystkim musimy poznać i zrozumieć nauczanie Jezusa, jakie przekazane zostało w Ewangelii, aby móc rozróżnić prawdziwe przesłanie od manipulacji. Krytyczne myślenie, modlitwa oraz zaufanie wobec ducha prowadzenia może również pomóc w uniknięciu zagrożeń związanych z fałszywymi prorokami.
Musimy szukać głębokiej i autentycznej relacji z Jezusem, która pozwoli nam poznać Jego miłość i mądrość, a także dostrzec różnicę między Jego nauczaniem a naukami fałszywych proroków. Drugi znak powrotu Jezusa Chrystusa, jak to zostało przekazane w Ewangelii według świętego Mateusza, obejmuje szereg klęsk i nieszczęść, takich jak wojny, głód, plagi i trzęsienia ziemi. Jezus mówi: będziecie słyszeć o wojnach i o pogłoskach wojennych, uważajcie, nie trwóżcie się tym. To musi się stać, ale to jeszcze nie koniec. Powstanie bowiem naród przeciw narodowi i królestwo przeciw królestwu. Będzie głód i zaraza, a miejscami trzęsienia ziemi. Jezus ostrzega swoich uczniów, że ludzkość będzie się zmagać z trudnościami i cierpieniem na wielką skalę przed ostatecznym zakończeniem czasów. Owa wizja przyszłości jest dla nas przestrogą, byśmy byli gotowi i umocnieni w wierze, gdy te znaki zaczną się wypełniać. Obserwując współczesny świat, trudno nie zauważyć, że wiele z tych proroctw rzeczywiście się wypełnia. Konflikty i wojny w różnych częściach świata wciąż sprawiają, że miliony ludzi cierpią z powodu przemocy, zniszczeń i rozpaczy. Zamiast dążyć do pojednania i pokoju, narody nadal stają naprzeciwko siebie, co prowadzi do długotrwałych konfliktów i napięć. Głód i niedożywienie są nadal problemem dla wielu regionów na świecie, pomimo znaczących postępów w technologii i rolnictwie. Ludzie na całym globie cierpią z powodu braku dostępu do odpowiednich źródeł pożywienia i wody pitnej. Dodatkowo, plagi i choroby przynoszą śmierć i cierpienie wielu ludziom, narażając ich na wyjątkowe wyzwania zdrowotne i społeczne. Trzęsienia ziemi i inne klęski żywiołowe, takie jak powodzie, pożary i susze, również są coraz powszechniejsze. Zmiany klimatu i działalność człowieka mają wpływ na ekosystemy i atmosferę naszej planety, powodując wzrost występowania katastrof naturalnych. Te klęski powodują ogromne straty materialne, ludzkie cierpienie i tragedie, które dotykają milionów ludzi na całym świecie. Proroctwo Jezusa o znakach Jego powtórnego przyjścia ukazuje, że te klęski będą się nasilać w miarę upływu czasu. Dlatego jako ludzie wierzący jesteśmy wezwani do modlitwy, miłosierdzia i działania na rzecz tych, którzy cierpią w wyniku tych wydarzeń. Powinniśmy również trwać w wierze i nadziei, wiedząc, że Bóg jest z nami nawet w obliczu tych trudnych czasów. Ważne jest również, abyśmy mieli na uwadze, że choć znaki zwiastują cierpienie, są one także początkiem, który prowadzi do ostatecznego triumfalnego powrotu Jezusa Chrystusa.
Jego powrót będzie nieskończoną miłością, sprawiedliwością i zbawieniem dla tych, którzy Go wytrwale i z wiarą oczekują. Proroctwa te mają nas przygotować do tego, byśmy nigdy nie zapominali o nadziei, jaką niesie powrót Pana, i abyśmy nieustannie dążyli do zbawienia naszych dusz i podążali za Jego naukami. W obliczu tych znaków ważne jest, abyśmy żyli z miłością bliźniego, miłosierdziem i solidarnością z tymi, którzy cierpią. Trzeci znak powrotu Jezusa Chrystusa, jak to zostało przekazane w Ewangelii Mateusza, ukazuje nam obraz narastających podziałów społecznych, utraty wiary w Boga oraz prześladowań wierzących. Jezus mówi: wtedy wydadzą was na udrękę i uśmiercą, i będziecie w nienawiści u wszystkich narodów z powodu mego imienia. Wówczas wielu zachwieje się w wierze, będą się wzajemnie wydawać i jedni drugich nienawidzić. Jezus w swoich słowach przepowiada trudne czasy, kiedy to wierni będą stawiani przed wyzwaniami i cierpieniem ze względu na swoją wiarę w Jego imię. Patrząc na współczesny świat, nie możemy ignorować faktu, że w wielu częściach globu wierzący doświadczają prześladowań i dyskryminacji z powodu swojej wiary. W niektórych rejonach chrześcijanie są prześladowani fizycznie, a nawet pozbawiani życia, jedynie z powodu identyfikowania się z Jezusem Chrystusem. Są oni narażeni na różne formy ucisku, a ich prawa są ograniczane przez władze czy grupy ekstremistyczne. W innych regionach świata chrześcijanie, którzy opierają się pewnym trendom społecznym, moralnym czy politycznym, spotykają się z odrzuceniem, szyderstwem i wykluczeniem. Ich postawa przeciwko zepsuciu moralnemu czy niemoralnym praktykom wywołuje kontrowersje i krytykę ze strony społeczeństwa. Chrześcijanie, którzy wiernie trwają w swojej wierze i nie ulegają nowym trendom czy ideologiom, mogą być marginalizowani i wyśmiewani jako konserwatywni czy nierozumni. Dodatkowo, w dzisiejszych czasach często możemy zaobserwować narastający sceptycyzm wobec wiary i Boga. Ludzie coraz częściej odrzucają tradycyjne wartości religijne, a nauka, technologia i sekularyzm zdają się wyprzeć Ducha Bożego. Współczesne społeczeństwo często kwestionuje lub odrzuca istnienie Boga, a wiara staje się tematem kontrowersyjnym, traktowanym z nieufnością lub całkowitym lekceważeniem. Proroctwo Jezusa w Ewangelii jest jak lustro odzwierciedlające rzeczywistość dzisiejszego świata. Widzimy, jak wiarę w Boga i Jezusa podważają różne ideologie i ruchy społeczne, które promują postawy ateistyczne, agnostycyzm i moralny relatywizm.
Wraz z rosnącym materializmem i hedonizmem, wartości duchowe są coraz częściej ignorowane lub uznawane za przestarzałe. Jednak pomimo tych trudności i wyzwań, nie powinniśmy tracić nadziei ani odstępować od swoich przekonań. Przeciwnie, powinniśmy trwać w wierności Ewangelii i być przykładem miłości, współczucia i przebaczenia wobec innych. Czwarty znak powrotu Jezusa Chrystusa, jak to zostało przekazane w Ewangelii według świętego Mateusza, odnosi się do utraty miłości wielu ludzi z powodu wzmożenia nieprawości w świecie. Jezus mówi: a ponieważ wzmoże się nieprawość, oziębnie miłość wielu. Jezus w swoich przepowiedniach ukazuje, że szerzenie się grzechu, odejście od Bożych planów i wartości oraz zaprzeczanie istnieniu Boga doprowadzą do osłabienia i zaniku miłości w sercach wielu osób. Obecnie obserwujemy, jak nieprawość i grzech szerzą się na różne sposoby w społeczeństwach na całym świecie. Wzrost egoizmu, materializmu, chciwości, nienawiści i braku szacunku dla innych wpływa na relacje międzyludzkie i osłabia więzi społeczne. Ludzie coraz częściej skupiają się na swoich własnych interesach i potrzebach, zapominając o trosce o innych i o wspólne dobro. Sekularyzm i brak religijnych przekonań są kolejnymi czynnikami, które prowadzą do oziębnięcia miłości. Wielu ludzi odrzuca wiarę w Boga i duchowe wartości na rzecz świeckich ideologii i filozofii. Zamiast budować więź z Bogiem i poszukiwać głębszego sensu w życiu, skupiają się na ziemskich rzeczach, które często nie przynoszą trwałego spełnienia. Rozpad rodzin jest kolejnym zmartwieniem, które przyczynia się do zmniejszenia miłości w społeczeństwie. Wzrastająca liczba rozwodów, separacji i zaniedbywania rodzinnych więzi wpływa na zdrowy rozwój emocjonalny i psychiczny wielu ludzi. Brak miłości i troski w relacjach rodzinnych prowadzi do wzrostu napięć, konfliktów i osamotnienia, co negatywnie wpływa na całe społeczeństwo. Niewątpliwie również naruszanie wartości społecznych i dziedzictwa kulturowego przyczynia się do osłabienia miłości. Współczesny świat jest narażony na erozję tradycyjnych wartości, które kształtowały społeczeństwa przez wiele pokoleń. Globalizacja, zderzenie kultur i ideologii, a także rozmaite propagandy i manipulacje medialne wpływają na upadek wspólnych norm i zasad moralnych, które umacniały miłość, zrozumienie i harmonię w społecznościach. Jednak mimo tych wyzwań i oziębnięcia miłości, nadal istnieją osoby, które troszczą się o innych, poświęcają swój czas i energię dla dobra wspólnego oraz podejmują działania na rzecz sprawiedliwości i miłosierdzia.
Chrześcijanie, którzy opierają swoje życie na miłości, zrozumieniu, szacunku i współczuciu, stanowią światło w ciemnościach, pokazując, że miłość nadal może triumfować nad nieprawością. W obliczu czwartego znaku powrotu Jezusa, ważne jest, abyśmy zwracali uwagę na te wyzwania i starali się budować miłość i wspólnotę w naszym otoczeniu. Modlitwa, refleksja i praktykowanie miłosierdzia są kluczowe dla tego, aby nasze serca były otwarte na innych i abyśmy działali w duchu miłości i zrozumienia, zwłaszcza wobec tych, którzy są najbardziej potrzebujący. W miarę jak nieprawość będzie się rozprzestrzeniać, wierzący powinni pozostać wierni Ewangelii i naśladować Jezusa w Jego miłosierdziu i ofiarności. Oczywiście, osiągnięcie tego nie będzie łatwe, ale silna wiara, wzajemne wsparcie w duchowej wspólnocie i praktykowanie miłości będą przyczyniać się do wzrostu i ożywienia miłości, która jest nieodzowna dla zbawienia i harmonijnego życia w społeczeństwie. Piąty znak powrotu Jezusa Chrystusa, jak to zostało przekazane w Ewangelii według świętego Mateusza, odnosi się do szerzenia się Ewangelii i prawdy o Królestwie Bożym po całej ziemi. Jezus mówi: a ta Ewangelia o Królestwie będzie głoszona po całej ziemi, na świadectwo wszystkim narodom. I wtedy nadejdzie koniec. To przepowiednia, która ukazuje nam, że przed ostatecznym przyjściem Pana Jezusa, Jego nauki i misja będą głoszone na świadectwo wszystkim narodom, aby każdy mógł usłyszeć prawdę o Bożej miłości i zbawieniu. Po zmartwychwstaniu Jezusa Chrystusa i Jego wniebowstąpieniu, Duch Święty zstąpił na apostołów, prowadząc ich i umacniając do głoszenia Ewangelii. Pierwsi uczniowie Jezusa, apostołowie, podjęli misję głoszenia Ewangelii po całej Judei, Samarii i aż po krańce ziemi. Ich gorliwość, odwaga i oddanie przyczyniły się do rozprzestrzeniania się chrześcijaństwa na różne obszary świata. Dzisiaj chrześcijanie rozproszeni są po całym globie, tworząc wielkie i różnorodne wspólnoty wierzących. Dzięki zaawansowanym środkom komunikacji i globalizacji, przekazanie Ewangelii i nauk Jezusa jest łatwiejsze niż kiedykolwiek wcześniej. Ludzie na różnych kontynentach mają dostęp do informacji o Jezusie i Jego miłości, co umożliwia szersze dotarcie do serc wielu ludzi. Prawda o Bogu i Jego Królestwie Miłości staje się więc ostatnim przesłaniem, które ma oświecić świat na powrót Chrystusa. W obliczu coraz bardziej zmaterializowanego, zdominowanego przez chciwość, egoizm i utratę wartości duchowych, Ewangelia i nauki Jezusa są jak światło, które rozświetla mrok i przynosi nadzieję.
Jest to przesłanie miłosierdzia, które pokazuje, że Bóg kocha każdego człowieka, niezależnie od jego przeszłości czy grzechów, i że ofiarowuje możliwość nawrócenia i zbawienia. Ewangelia jest przesłaniem nadziei, wskazującym na Bożą miłość i zbawienie, które jest dostępne dla każdego, kto uwierzy i podąży za Jezusem. To właśnie miłość Boża, która jest miłosierdziem, troską i wyrozumiałością, stawia czoło strachowi, które promuje szatan. Miłość odsuwa lęki i kompleksy, ukazując prawdziwą naturę Boga jako Ojca, który pragnie przyjąć swoje dzieci z otwartymi ramionami. Przesłanie Ewangelii jest znienawidzone przez szatana, ponieważ jego celem jest wprowadzanie ludzi w ciemność i przerażenie. Pragnie on wzbudzić w nas strach, co powoduje, że oddalamy się od miłości i prawdy. Jednak Ewangelia jest mocą Boga, która niweczy wszelkie złe plany szatana. To poprzez wiarę i zaufanie Bogu możemy odrzucić strach i zbliżyć się do prawdziwej miłości, która jest darem od Boga. W obliczu piątego znaku powrotu Jezusa jesteśmy wezwani do kontynuowania misji głoszenia Ewangelii na całym świecie. Nasza odpowiedzialność jako wierzących polega na dzieleniu się miłością, miłosierdziem i nadzieją Jezusa z innymi. Poprzez nasze działania, słowa i życie możemy ożywić miłość w sercach wielu ludzi, prowadząc ich do Bożego Królestwa i przygotowując je na powrót Pana Jezusa Chrystusa.